Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Moku i dzisiaj mamy kolejny film z Redstone'a. Jak widzicie, jestem już w ugrupowaniu. Jeśli nie wiecie, to obejrzcie filmy z Redstone'a i na końcu jakiegoś z filmów będzie powiedziane. No to dzisiaj chcę sobie ulepszyć itemy. No to tutaj mam już takie ze skrzyni. Mam nadzieję, że się nie obrażą, jeśli wezmę sobie. Chociaż w sumie chcieli sami mi dać. Więc biorę spodnie. Teraz jeszcze rozkraftowuję to. Tutaj robię sobie buty i czapkę. No i mam teraz tak. To sobie zostawię. To tutaj odłożę. To tutaj potrzebuję dwa patyki, a tu potrzebuję też dwa, więc wyjdzie 3. 4. I pewnie powiecie, po co mi kilof, skoro ja już go mam. No to dzisiaj planuję iść do endu i nie chcę go stracić, więc po prostu robię diamentowy. A że mamy tutaj ender chest, to go tu chowam. No dobra, no to ja mam tutaj oto kordy Strongholda. No to ja sobie ustawię, wyjdę z bazy. O, jest! Dobre kordy. Dobra. Więc jestem. Dobra, więc wezmę sobie do drugiej ręki. I widzę, że Ender Dragon został zabity, bo nie ma bossbara.
Muszę zdobyć perły, bo chciałem iść do End City. Głowa Endermana, ale ja nie chcę głowy Endermana. Tak. Jest wreszcie. Dopiero trzeci Enderman dropnął. Więc wchodzę pierwszy raz do End City. Przed chwilą był pierwszy raz do Endu. I to chyba Pax zabił, ale niestety, jak mówi w swoim filmie, usunęło mu się nagranie. Więc smutno trochę. Jest. Dobra, to na pewno muszę zebrać Endstone. Co? End City? Od razu? Nie, no way. Dobra, to ja teraz się wspinam po te owoce, dzięki czemu będę mógł sobie samemu w domu wyhodować tą roślinę, więc nieskończoność chorusów. Czy to jest ten? Tak, to to. Chorus flower. Dobra, okej. Dobra, ale jak już tu, to ja wchodzę. Ja wchodzę, nie ma co. Tylko zobaczę, czy jest statek. Nie, jest statek, no way, no way. Jak będę miał pierwszy na serwie elytrę, to ja się ze szczęścia popłaczę. Tylko proszę, żeby mnie żaden Enderman nie zepchnął w tej chwili.
Dobra, okej. To idę pod statek. Albo lepiej nie, bo jeszcze coś. Bo jeszcze spadnę czy coś. Dobra. Już tutaj powinno być dobrze. Tak. Strzel we mnie. Szukarze. Dobra, to ja użyję tych endstone'ów i chorus flowerów. Tak. Tak. To ja wiem, co zrobię. Spuszczę wodę i pójdę po enderperłę. Dobra.
Dobra. Teraz ja, jako pierwsza osoba na świecie, w tym świecie, zdobędę właśnie elytrę. Więc jest! Mam elytrę. Jeju. Nie wiem, jak opisać to uczucie, że... Nie, właśnie to jest... Nie. Ja jako pierwsza osoba na tym serwerze... O! Głowa. Smoka. Mam głowę smoka, mam to. To teraz tylko pofarmię shulker shella. Jest. Co? Jak dwa shulker shelle? To się tak da? Dobra. Ja lecę już do przejścia, bo nie chce mi się... Nie chcę. O nie zapomniałbym owoców. Więc dobra. Zdobywam. Clean. No to tak 8 powinno wystarczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery. No to idę. Jeszcze jedna perła. Dobra. Teraz idę. Nie.
Dobra. I teraz pierwszy raz wchodzę. Więc dziękuję Wam za oglądanie i jeśli Wam się podobało, to czekajcie na następne filmy i cześć.